Druga część rozmowy przy oknie. Witam Państwa. Przypomnę, że naszym gościem jest pan Andrzej Ziółkowski, kulturysta, kategoria wiekowa sześćdziesiąt plus. Facet, który nie ma piwnego mięśnia, a ma piękny kaloryfer. Raz jeszcze, panie Andrzeju, zobaczmy na te fotografie z występów pańskich, z mistrzostw w świetle Jupiterów. Pan Andrzej powiedział wczoraj, że trenuje czy ćwiczy, rzeźbi swoje ciało od szesnastego roku życia.
Tak, zgadza się.
Trochę później założył siłownię, to się dzisiaj nazywa fitness club, ale to wtedy, nie?
Nie, ja ma, nie, tak, tak.
Jest różnica?
U mnie fitness kluby to bardziej tam, gdzie przewaga, mi się wydaje, jest teraz kobiet w tych fitness klubach, co powstają tam. Siłownia to jest mała część, a inne różne zajęcia grupowe, ćwiczenia aerobowe.
Aha. Mhm. W rytm muzyczki.
Tak, u mnie to jest typowa siłownia.
Mhm. A kobiety do pana przychodzą?
I dlatego bardzo niewielka ilość, naprawdę.
Aha. A zauważyłem, że raczej mężczyźni, i to w, w pańskim wieku, starszych panów widziałem tam na siłowni. Czy to jest ta klientela pańska?
Są i młodsi, ale po prostu ci starsi u mnie się lepiej czują. Po prostu w tych fitness klubach inna atmosfera panuje. Każdy tamten klub jest podobny do siebie. U nas, u mnie jest taka atmosfera domowa.
Mhm.
Wszyscy się znają. Tak sam wygląd siłowni, ta atmosfera całkiem odbiega od tych fitness klubów, które teraz powstają, te sieciówki.
No tak, ale to są bardzo nowoczesne urządzenia. Pan, podejrzewam, ma tą, te starsze urządzenia chyba.
Ale nowe urządzenia, one tylko ładnie wyglądają.
Mhm.
A dużo naprawdę i z całej Polski nieraz odwiedzają mnie i ćwiczą i mówią, że nie ma porównania ćwiczenia na tym starszym sprzęcie, a na tym, na tym nowym, co ładnie wygląda, a nie chcę mówić, gdzie jest produkowane. Nie?
Pan w sposób bardzo ciekawy ułożył sobie życie, bo mając szesnaście lat zaczął tam walczyć, rzeźbić ciało. Potem pan doszedł do wniosku, że po co mam płacić komuś, lepiej założę własną firmę. I w ten sposób powstała siłownia Spartacus.
Tak. No nie było komu płacić, bo jeszcze nie było żadnej <laughs> siłowni. To jest jedna.
To gdzie pan na ogródku ćwiczył?
W piwnicy.
W piwnicy.
Mieliśmy takie małe grono kolegów i zrobiliśmy sobie siłownię w piwnicy.
I sztanga z hamulców parowozu.
Nie, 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 nie.
Mieliśmy jakieś bliskie kontakty z klubem sportowym Odry Opole, jeszcze się nazywało, podnoszenie ciężarów, i tam ten trochę bardziej zużyty sprzęt nam udostępnili.
Aha. No ale jest to jakiś sposób na życie. Da się z tego wyżyć? Bo proszę zauważyć, że w czasie tego lockdownu właściciele fitness klubów, czy tych miejsc, gdzie ludzie ćwiczą, to się okazało, że to jest spora grupa pracodawców.
Pracodawcą?
No tak, no bo chyba zatrudnia pan jakichś fachowców, którzy instruują, jak się ćwiczy, nie?
Nie. Ja jestem i trenerem, i właścicielem, i naprawiam sprzęt, i sprzątam. Po prostu wszystko sam.
No tak, w pańskim przypadku to tak.
I to, i to nie jest e, jakaś mała siłownia, jakieś sto czy dwieście metrów, to jest prawie dwieście metrów kwadratowych.
Da się...
I pod względem sprzętu, wie pan, to nawet te siłownie, co fitness kluby, co mają po dwieście metrów, dwa tysiące metrów, cztery razy większe, ilością sprzętu nie dorównują mi.
Mhm. Panie Andrzeju, co by pan zaproponował naszym widzom? Bo ja na początku powiedziałem, że koniec z tym siedzeniem w głębokim fotelu, przy piecu, koniec z tymi robótkami, no ale przecież nikt nie jest szaleńcem, żeby teraz namawiał sześćdziesięciolatka, żeby łapał sztangę i ćwiczył.
A ja bym namawiał, bo po prostu to jest, e, uważam, że to jest najlepsza forma ruchu. To nie trzeba od razu podnosić, nie wiem, jakie wysokie ciężary, e, a jest bardzo dostępna, niezależnie od pogody.
Mhm.
Dostępna tak samo i cenowo, że nie ma na to wieku. Można nawet zacząć mając sześćdziesiąt lat. Tylko po prostu trzeba chcieć.
No, najtrudniej jest się ruszyć.
O, to, je, to, to jest e, główna przyczyna, że, że no niestety przychodnie lekarskie są pełne, e, dużo ludzi ma nadwagę. To jest cała przyczyna, brak tego ruchu.
No, chociaż trzeba powiedzieć, że zapanowała teraz w Polsce taka moda na zdrowy styl życia. To już nie tylko fitness club, to nie tylko ćwiczenie, chodzenie, spacery, ale także odpowiednia dieta i tak dalej, i tak dalej.
Pan tak uważa?
No, to tak wydaje mi się, że tak obserwując z boku, to tak się dzieje.
A na ulicach pan to widzi?
No wie pan, w porównaniu z Amerykanami to jesteśmy szczuplejsi troszeczkę.
Aha, w porównaniu z Amerykanami. Nie, nie byłem w Ameryce, to mi trudno powiedzieć. Ja mogę ocenić ludzi teraz, a trzydzieści lat wcześniej.
Na tej podstawie.
No tak, ale wie pan, wie pan, jak pan spotyka starsze osoby, to co słychać, to najczęściej będzie pan słyszał narzekanie. Tu go strzyka, tam go boli i tak dalej. Myśli pan, że jak e, zmieni swój styl życia, to się to poprawi?
Jestem w stu procentach przekonany.
To co by pan proponował na początek? Wizyta w fitness klubie, czy raczej wizyta u lekarza, żeby wydał decyzję: panie, idź pan, ćwicz.
To zależy od, czy ktoś osoby, czy ma jakieś poważne schorzenia.
Osoby.
Oto, jeśli ktoś nie ma poważnych schorzeń, to, to niepotrzebna wizyta u lekarza.
Oho.
Tylko swoje chęci.
Mhm.
Spróbować. Raz się nie, nie uda, zniechęci się, następnym razem spróbować za jakiś czas.
Mhm.
I tak e, próbować, chociaż...
Może nie od razu siedem dni w tygodniu.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Niech zacznie chociaż od dwóch, trzech razy w tygodniu.
No dobra, gadu, gadu, a tutaj czas ucieka, więc wypada teraz się przebrać w strój sportowy i na salę ćwiczeń i zobaczyć, jak to wygląda.
Serdecznie zapraszam.
A skoro mowa o występach, o konkursach kulturystycznych, to co ma pan w planie? Szykuje się coś? Jakaś prezentacja?
Teraz jesienią, ostatnio miesiąc temu startowałem w Mistrzostwach Polski, to na ten rok to już jest koniec występów.
Mhm.
Na pewno na, na drugi rok, na jesień Mistrzostwa Polski i zobaczę, jak, jak wiosną będzie się przedstawiał kalendarz y, tych startów. I od tego podejmę decyzję, czy tak samo na wiosnę nie będę startował.
Czyli raczej nie myśli pan o tym, żeby przejść na kulturystyczną emeryturkę.
Nie, absolutnie nie.
<laughs> To życzę dużo zdrowia, powodzenia. I proszę państwa, to jest jeszcze jedno spojrzenie na pana Andrzeja w naszym studiu, ale na koniec jeszcze raz zobaczmy te zdjęcia z pokazu, z występu. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Andrzej Ziółkowski, Opolanin, kulturysta, kategoria wiekowa sześćdziesiąt plus, był gościem rozmowy przy oknie. Bardzo państwu dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.